Dzień dobry, witam Was na kanale Podano Jasiowi, z tej strony Jasiu. Mam dzisiaj dla Was ciekawy odcinek, przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie ciekawy, ponieważ jestem w Poznaniu. Dokładnie zmierzam na ulicę Kramarską jeden, czyli jestem dosłownie e, praktycznie uliczkę obok Starego Rynku, płyty Starego Rynku. Zmierzam na obiad, bo dowiedziałem się, że w Poznaniu, tutaj na tej ulicy, w lokalu, który nazywa się Bistro Pod Janickiem. Tak, do Bistro Pod Janickiem właśnie idę. Można zjeść normalny obiad i to w bardzo rozsądnej cenie, jak oczywiście mówimy o okolicach Starego Rynku, no bo to raczej jest oczywiste, że w takich miejscach, w takich okolicach tanio nie będzie. A tutaj podobno jest bardzo przyzwoicie pod względem cenowym. Idę zobaczyć, co mnie tam czeka. No dobra, mam już dwa dania zamówione. Zamówiłem sobie dwa zestawy obiadowe. Zestaw taki normalny, czyli mamy kotlet schabowy i tutaj mamy jeszcze opcję wege. Zestaw pierwszy mamy kotlet schabowy, ziemniaczki pieczone, do tego surówka z marchewki i zupka pomidorowa. A teraz jeszcze zestaw drugi mamy to tak, to są kotlety brokułowe, sos czosnkowy, ziemniaczki gotowane, dwie surówki, prawdopodobnie to jest coleslaw i jakaś porowa i zupka tajska. Zaczniemy sobie od aj, yy, łyżka. Zaczniemy sobie od zestawu tego wege. Ogólnie muszę powiedzieć, że tutaj codziennie menu się zmienia. Codziennie mają inne menu. Można zobaczyć sobie na ich stronie na Facebooku, co dzisiaj mają w dany dzień w ofercie. Dzisiaj akurat tam jeszcze jest kilka różnych pozycji, ale najbardziej zainteresowały mnie te dwie. Tak jak jakoś ja lubię mięso, tak dzisiaj mam mega ochotę spróbować kotleta z brokułowego. Zobaczmy sobie zupę. No, ciekawi mnie, bo taka już ma taki lekki syropek. Taka lekko ostro. Coś tam piecze. Bardzo dużo warzyw. Ogólnie prawdopodobnie jest to mieszanka mm, taka po prostu mrożona. Cena też robi tutaj robotę i nie mam w ogóle pretensji o to, że to są, jeżeli faktycznie to są warzywa mrożone. Bo zupka, jak na taki styl azjatycki, uważam, że bardzo dobra. Może minimalnie bym dodał tutaj jakiegoś sosu sojowego, coś tego typu. Bardzo ciekawa zupa. Zobaczmy sobie teraz danie główne. Zobaczmy sobie pierwszy tak. Ziemniak. Interesuje mnie, jakiej jakości są ziemniaki, bo to mnie, kurde, są trochę blade. A blady ziemniak raczej zwiastuje, że nie będzie za ciekawy, ale miejmy nadzieję, że się mylę.
No i się myliłem. Pyszne gotowane ziemniaki. Pyszne. Są takie lekko gumowate. E, dla mnie to jest oczywiście ogromny plus, bo nie trzeba, bo nienawidzę, jak ziemniak jest mączyty. Mhm. To jest super jakości ziemniak użyty do, do podania. Nie znam się na tych klasach gatunków, jaki ziemniak do, do czegoś odpowiada, ale wiadomo, są takie, które pasują do frytek, są takie, które pasują do gotowania, do sałatki. Te są naprawdę bomba. Mm. Pyszne ziemniaki. Zobaczmy sobie bez sosu czosnkowego kotlet brokułowy. No, widać, że tutaj dużo warzyw jest w środku, bułka tarta, na pewno jako mocne uzupełnienie e, całości. W zapachu? Kurde, bardzo dużo przypraw tutaj się dzieje, bardzo dużo, ale aż tak mega intensywnie w zapachu jest. Bardzo miękki, dobry, ale nie czuję w nim brokuła. Może minimalnie. Zobaczmy z sosem. Mm. Mm. Ale sos jest... No, sos jest srogi, to na pewno nie jest kupny. Robiony sam przez nich. Mm. Ale wali czochem. Bardzo dobry ten kotlet brokułowy. Natomiast samego brokuła trochę mało w nim czuję. Wiadomo, ja dzisiaj testuję dania, które są dzisiaj w ofercie. Przyjdziecie jutro, pojutrze, będą już inne rzeczy. Ale trzeba zobaczyć też, jaka jest jakość podawanych posiłków. To taka mamy bardziej z kapusty, surówkę, spoko. Zobaczmy sobie wersję kolesławowa. Kolesław jest bardzo dobry, a to mi mniej siedzi. Jakby taka jakaś była lekko z wczoraj. Nie jest zła, ale kolesław lepszy. Słuchajcie, lokal ogólnie otwarty jest od stosunkowo niedawna. Mianowicie gdzieś od kwietnia. Hmm. Czyli mamy tak. Kwiecień, maj, czerwiec, no trzy miesiące. Coś tam już opinii mają. Za chwilę zobaczymy. No to co? Spróbujmy sobie teraz zestawu takiego już nie wege. Co my tu mamy? O, pomidorowa jest z makaronem. Zabielana śmietaną. Na pewno jest ta zupa, bo mocno wyczuwalna śmietana. Dobra, ale coś tak bym jej tutaj trochę więcej kwaskowatości, trochę może więcej pomidora bym dołożył. Hmm, pomidora jadłem lepsze. Nie mówię, że jest zła. Jest po prostu poprawna, ale czegoś bym tutaj dodał. Nie, coś mi tutaj delikatnie mi czegoś brakuje w tej pozycji. A teraz idziemy do dania głównego. Zobaczmy sobie ziemniaczki. Czy to jest ta sama jakość? Tu jeszcze mamy z sosem polane. Spoko, ale jednak pozycja ziemniaczki gotowane dużo bardziej mnie urzekła. I są dobre. Też takie w punkt, w punkt. Zobaczmy sobie tego schabowego. Przekrojmy go na pół.
Nie jest yy, mocno zplaskowany, tak jak ja lubię, ale bardzo fajnie przyprawiony. Niczego mu nie brakuje. Kurde. Ja powiem, że jak na warunki okolicy Starego Rynku, to naprawdę jest dobrze. Surówka z, z marchewki. Mm, chyba trochę jabłuszka jeszcze jest w środku. Mega taka wilgotna jest. Zobaczmy sobie jeszcze tego schabowego z sosem. Takim pieczeniowym. No jestem zadowolony. Naprawdę jestem zadowolony. No to przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Słuchajcie, tu już mam w ręce paragon. Za chwilę powiem Wam, ile zapłaciłem za to wszystko. Ogólnie jestem naprawdę zadowolony, bo w tej cenie zjeść bardzo dobry obiad. Zobaczcie zresztą, o czym mówię. Tutaj już w oddali, tam już jest stary rynek. To ile tu jest? Z pięćdziesiąt metrów? Nawet nie. To jest naprawdę rzut beretem. Przyjemny lokal. W środku mamy jeszcze no, około dziesięć, dobre dziesięć miejsc siedzących w środku. Jest też bardzo duży ogródek, na którym sobie można usiąść. Można sobie usiąść przed całym lokalem. Że naprawdę spoko, jest zacieniony. Ruch samochodu tutaj akurat jakiś, jak zawsze jakiś ogromny nie jest. Skończmy gadać o samym tutaj wystroju. Ceny. To nas dzisiaj najbardziej interesuje, bo smak jest naprawdę dobry. Zupy troszkę im minimalnie brakuje do, do, do perfekcji, ale to wszystko też się rozchodzi o cenę, ponieważ zupa tutaj kosztuje normalnie dychę, ale jeżeli bierzecie ją do zestawu, to kosztuje piątkę. I, a cały taki zestaw obiadowy kosztuje dwadzieścia osiem złotych. Bez zupy oczywiście, czyli w tym wypadku trzydzieści trzy złote płacimy za jedno danie, takie z zupą. Zapłaciłem w sumie sześćdziesiąt sześć złotych. Tutaj Wam wklejam paragon za dwa dania. Rozumiecie to? Przy samym Starym Rynku możecie najeść się dosyta za trzydzieści trzy złote. To jest naprawdę wypas. Uważam, że tutaj będą mieli w sezonie ogromne, ogromny ruch, no i duże zainteresowanie, tym bardziej, że bronią się jakością, e, no i ceną oczywiście. Jeszcze jedno, zapomniałem o opiniach. Słuchajcie, Bistro pod Janickiem ocenione jest na cztery osiem, ma czterdzieści cztery opinie, no jest to mało jak na razie na tak krótki okres, chociaż czy mało, na takie dwa trzy miesiące, od kiedy ten lokal jest otwarty. No niby nie. Słuchajcie, zobaczmy, co my tu mamy. Opinie od najnowszych. I tak jak się spodziewałem, piątka. Wszystko ok, porcje bardzo duże i smaczne. Następnie piątka. O, tutaj mamy już jako trzecią jedynkę. Pomimo opłacenia zamówienia zostało odrzucone bez żadnej informacji.
Kurde, i to jest chyba kolejny przykład właśnie, gdzie sytuacja tego typu, że firma ta kurierska, jedzeniowa, nie powiem jaka, bo nie wiem, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi, bo lokal nie posiada własnego wywozu, tylko korzysta z usług firm zewnętrznych, no musiała coś odwalić i za to lokal dostał opinię jeden. Jest to raczej sytuacja problematyczna dla, dla lokali, no bo co lokal może za kuriera, który coś tam odwalił, anulował zamówienie, no nie wiem, to powinna już ta firma być oceniana, a nie sam lokal e, tracić na tym. Idziemy dalej. Piąteczki, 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 same piąteczki. No, to naprawdę są same piątki i gdzieś musi być jeszcze jakaś chyba niska opinia, no bo cztery osiem na tyle, no to o, jest jeszcze. Uff, jakiś Tomek G napisał, mm, bardzo niedobre jedzenie, po prostu obrzydliwe. Chyba tutaj nie był. Albo był już pod wpływem, jak to okolice Starego Rynku i pomylił lokale i wystawił opinię nie temu lokalowi, <laughs> bo totalnie się nie zgadzam z tą opinią. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło, zostawiajcie łapę w górę, wbijajcie na Podano Jasiowi, także zostaw suba. Widzimy się w następnym odcinku. Życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia wkrótce.